Swoje miejsce. No nie, i jeszcze jakieś problemy z Tudemonem. Nie zawsze jest tak, że koń od razu do tej maszyny startowej chce wejść. Wtedy nasza obsługa oczywiście pomaga w tym, żeby bezpiecznie, bez komplikacji konia do startboxu wprowadzić. Czekamy na Tudemona oznaczonego siódemką i kiedy on zajmie ostatecznie swoje miejsce, będziemy mogli wyścig rozpocząć. No cały czas, jak widzimy, jakieś delikatne z Tudemonem problemy, jest troszeczkę podenerwowany przed wyścigiem, ale miejmy nadzieję, że już za chwilę zajmie swoje miejsce. Tudemon, z tego co widzę, w kapturze będzie wprowadzany do startboxu. To z reguły pomaga, koń się uspokaja. I tym razem się udało. Tudemon zajął swoje miejsce, kaptur oczywiście ściągamy i jazda! Wystartowała gonitwa. Iskra jakieś tam problemy miała na starcie, ale już odrabia, natomiast na ostatnią pozycję odpada Madiba Movie, a Tudemon, z którym takie problemy były przy wejściu do maszyny, od razu zdecydowanie przesuwa się na front i decyduje się dyktować tempo tej gonitwy. Gonitwy dość długiej, bo dystans to 2200 metrów, czyli nieco ponad okrążenie toru mają konie i jeźdźcy do pokonania. Na froncie jest Tudemon, na pozycji drugiej galopuje Zimbardo. Na miejsce drugie już przesuwa się, nie, Zimbardo nadal na drugim, na trzecim jest Igraszka, za nią Oktoberman, następnie Iskra, Tebinio i zamyka Madiba Movie. Konie już na przeciwległej prostej, około 1600 metrów mają jeszcze do pokonania. Tudemon jest na prowadzeniu, Zimbardo drugi, Igraszka trzecia, następnie Oktoberman, Iskra razem z Tebinio, zamyka Madiba Movie. Tudemon od startu jest na froncie tego wyścigu, ale tam mocno przyspiesza Igraszka, która już przesuwa się na pozycję drugą. Na trzecie miejsce odpada Zimbardo. Te trzy konie z przewagą nad resztą stawki, reszta stawki zgrupowana, na czwartym jest Oktoberman, potem Iskra, Tebinio i zamyka Madiba Movie. Na prowadzeniu Tudemon niezmiennie, ale Igraszka jest tuż obok, jakby nieco słabnie Zimbardo, ale do mety mamy jeszcze kawałek, bo konie weszły właśnie w zakręt, zbliżają się już do połowy zakrętu. Stawka zaczyna nam się delikatnie rozciągać, ale to wciąż nie są duże odległości. Tudemon na prowadzeniu, Igraszka druga. Słabnie nieco Zimbardo, gonią go trzy konie. Iskra, Tebinio, Oktoberman. Nie ustępuje Madiba Movie. Tudemon wyprowadza na prostą finiszową. Czy wystarczy mu sił? Od startu praktycznie prowadzi i dyktuje tempo tej gonitwy. Gonią pozostałe konie.
Tudemon, Igraszka, środkiem przesuwa się Zimbardo, który jakby odzyskuje siły po takim chwilowym kryzysie, a może to było celowe działanie. 300 metrów przed celownikiem prowadzi Tudemon, ale naciskają pozostałe konie. Tam Tebinio jeszcze mocno włącza się do walki, teraz jest na miejscu trzecim. Tudemon na prowadzeniu, środkiem Igraszka. Tebinio włączył się do walki. Tudemon, Igraszka, Tebinio, Tudemon, Igraszka, Tebinio, Tudemon pierwszy, walka o drugie, Igraszka, Tebinio, Zimbardo, Iskra, Madiba Mówi i na ostatniej pozycji Oktober Man. Tudemon, koń oznaczony siódemką, jako pierwszy minął linię celownika. Od startu do mety prowadził w tej gonitwie. W siodle starszy uczeń Ravshanbek Mannanbek Uulu. Czekamy na zatwierdzenie wyniku gonitwy przez komisję techniczną. Dekoracja zwycięzców na padoku. Na padoku też prezentacja uczestników gonitwy czwartej. Przed nami gonitwa dla trzyletnich koni czystej krwi arabskiej drugiej grupy.